W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Boże pozdrowiona, hostyo żywa, której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi,
Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii.
Powstańmy. Ojcze Święty, czas postu, to który Kościół pragnął przygotować nas na spotkanie ze mszy świętej Wielkanocnej ze Zmartwychwstałym Panem. Pokarmy, które dzisiaj poświęcamy, będziemy spożywać w rodzinnym gronie, wyrażając sobie wzajemną życzliwość w atmosferze paschalnej radości. Jezus umarł i zmartwychwstał dla nas, dla naszego zbawienia, abyśmy żyli nowym życiem, Bożym życiem, abyśmy stali się uczestnikami wielkiej, głębokiej, prawdziwej radości. Czy przybliżyliśmy się do Chrystusa Pana w sakramencie spowiedzi w tym minionym okresie postu? Co uczynimy, aby trwać zawsze w przyjaźni i Bożej radości? Mamy się dzielić nie tylko święconym, ale radością płynącą ze spotkania tego, który zmartwychwstał, jak powiedział. Chrystus Pan zmartwychwstały wprowadza nas do Bożej rodziny i pozwala nam zwrócić się do Boga i nazwać Go Ojcem. Dlatego ośmieleni przez Chrystusa Pana wołajmy z radością. Ojcze
nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas
zbaw ode złego. Panie Jezu Chryste, tydzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie uczniów, siadłeś z nimi do stołu, a późnym wieczorem przybyłeś do apostołów, aby spożyć wraz z nimi posiłek. Prosimy Cię, daj nam z wiarą przeżywać Twoją obecność pomiędzy nami podczas tego świątecznego posiłku w dzień Twojego zmartwychwstania, abyśmy Mogli z Tobą radować się z udziału w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i w Komunii Świętej dajesz życie światu. Pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu i który po swoim zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swoich uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechów, pobłogosław to mięso, wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy spożywali na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które Ty stworzyłeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Chryste życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej uczty Twojej, tam gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pan Jezus w męce swej objawił nam bezgraniczną miłość. On też nauczył nas miłości człowieka. Na paschalnej wieczerzy w przeddzień swej śmierci i zmartwychwstania rzekł do swoich uczniów: po tym poznają, żeście uczniami moimi, jeżeli będziecie się wzajemnie miłowali. Posłuszni zatem nakazowi Pana w tym szczególnym dniu wspomnijmy chorych, samotnych, ubogich i podzielmy się z nimi naszymi darami i naszą radością. Idźmy w pokoju Chrystusowym do naszych domów. Dary dzisiaj poświęcone spożywajmy na chwałę Zmartwychwstałego. Jeszcze parę ogłoszeń. Zapraszam.